Są różne szkoły biznesu. Jedni inwestują w ludzi, inni w leasing Porsche za jedyne kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie. Wyobraź sobie, że pracujesz miesiącami bez otrzymywania wypłaty. Idziesz do sądu, sąd przyznaje ci rację, masz dostać swoje zaległe wynagrodzenie. Ale twój szef mówi, że nie ma pieniędzy, a potem wsiada do swojego luksusowego Porsche i odjeżdża. Koszty leasingu? Zaledwie kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie. Złote, a skromne. Brzmi jak scena z filmu? Otóż nie tym razem. Zgłosili się do mnie poszkodowani pracownicy, którym pracodawca nie wypłaca należnego, potwierdzonego przez sąd wynagrodzenia. Nie ma mojej zgody, nie ma zgody państwa na takie zachowanie. Dlatego złożyłam zawiadomienie do prokuratury o możliwości popełnienia przestępstwa. Bo uporczywe niewypłacanie wynagrodzenia, ignorowanie wymiaru sprawiedliwości to nie jest spryt, to łamanie prawa. Jeśli ktoś myśli, że prawo pracy jest dla frajerów, cóż, niech wie, że stoimy po ich stronie.